Cześć!
Siemano.
W dzisiejszym odcinku zabierzemy Wam parę minut, opowiemy pokrótce, co jest dostępne w naszym sklepie. Z torby, pudełeczka, pokrowce, siteczka.
Akcesoria wędkarskie.
Dokładnie wszystko z serii V D E Robinson. Może zaczniemy, proszę bardzo, oddam głos kobiecie.
Ogólnie rzecz biorąc, wszystko mamy utrzymane w fajnej niebieskiej kolorystyce, pasujące do siebie, także możemy sobie skompletować pełen zestaw. E, zacznijmy może od e, wiader, wszelkiego rodzaju wiadra w różnych rozmiarach. Tu akurat mamy trzydziestkę, mamy też e,
Siedemnastkę chyba i dwudziestkę piątkę, jeśli dobrze kojarzę.
piątkę, dokładnie tak. Do tego mamy idealnie dopasowane sita, także już mamy to jako zestawik. E, ma...
Dwójka, trójka i czwórka, z tego co pamiętam, przedział e, oczywiście sitka, tak? E, dosyć odporne e, i, że tak powiem, dobrze się sprawdzają, gdyż no, chłopaki już od dłuższego czasu je, z nich korzystają i, że tak powiem, nie narzekają. Co trzeba powiedzieć, fajna sprawa. Jeśli nie mamy pokrywki, e, od jakiegoś czasu dostępne w sprzedaży neoprenowe przykrywki.
Właśnie.
E, Tak jest, e, aczkolwiek ułatwia bardzo sprawę, e, kiedy mamy deszczowe dni.
Może mniej do sitka, bardziej do wiaderka.
E, po prostu zakładamy szybciutko, mieści nam się to praktycznie w każdej przegródce naszej torby, gdyż po złożeniu zajmuje tak naprawdę mało miejsca. Możemy to złożyć, zgnieść, e, nie połamie nam się to, nie popsuje, więc
Tak. Myślę, że nie tylko na deszczowe, ale również przy mocnym słońcu, kiedy nam zanęta przesycha, jest to fajna opcja.
tak, na pewno nie wysuszymy, tak?
Dokładnie.
E, co, o czym powiemy dalej? W tym roku w ofercie Robinsona pokazały się sitka do ochotki. Dwójka, trójka w dwóch wersjach.
Tak, w dwóch wersjach.
Dosyć śmieszna kwota, muszę powiedzieć od razu szczerze. Również utrzymane w niebieskiej kolorystyce, więc wszystko pięknie się kompletuje. Tak samo do zestawu miseczka z logo. Trzeba powiedzieć, że plastik jest dosyć odporny. Jeśli próbuję go zgnieść, nic tutaj nam się nie odbarwia, więc myślę, że również przeżyje parę lat
Idealnie pasująco do obręczy, także tutaj...
ostrego męczenia po zawodach czy prywatnym łowieniu.
Dokładnie tak. No i pełen zestaw e, kuwetek w różnych rozmiarach, w różnych konfiguracjach.
Tak, dzisiaj oczywiście nie wystawialiśmy każdej jednej, bo by nam zabrakło tutaj może biurka czy tam lady, aczkolwiek tutaj takie najbardziej przydatne na jakieś drobne akcesoria, również można to zgnieść, nic się nie popsuje, zasunąć, żebyśmy nie zgubili.
Dokładnie tak. No i tak, i w większości są one wodoodporne, także to też jest dość istotne.
To najważniejsza sprawa. No i to, że jest przede wszystkim trwałe, tak? Że zajmuje mało miejsca i jest lekkie.
Właśnie.
Nie, nie, nie musimy się z tym męczyć, nie zajmuje nam to po prostu dużo miejsca w torbie.
O, to miejsce się zazwyczaj rozchodzi.
Dokładnie.
A odnośnie miejsca możemy przejść teraz do toreb.
E, troszeczkę większa gama. E, Pokrowce, gdzie włożymy powiedzmy ramienia, e, nogi od półek bądź jakieś większe inne elementy. E, Pokrowce, z tego co pamiętam, <clears throat> nie wiem, czy to ma dwie warstwy materiału?
Tak, te mają dwie warstwy.
Odpowiednio, może nie na jakieś straszne nawałnice monsumy, ale na jakieś nasze deszcze myślę, że w zupełności sobie poradzi.
Są e, naprawdę pojemne, także tutaj nie ma problemu, zmieści się e, wiele akcesoriów czy osprzętu.
Bardzo dużo gadżetów. Dodatkowo e, pas na ramię, dosyć wygodny, także jeśli macie jakieś ciężkie graty, myślę, że wasze barki nie powinny jakoś bardzo ucierpieć.
Pas. Mhm. Dokładnie, damy sobie na bok.
I się nie dzieje, posprzątamy. Kolejna fajna, fajne rozwiązanie jest to lodówka, aczkolwiek ja również to stosuję jako torbę powiedzmy na ubrania zapasową, gdyż to jest to torba termiczna. W środku
Tutaj też w bardzo fajnych pieniążkach.
no poniżej stówki to także myślę, że dużo osób sobie może pozwolić.
Dokładnie. Tak.
Tu wyjmę tylko graty wypychające.
Okej. Także mamy tą taką komorę izochłodzącą.
Jedna wielka, na pewno można pomieścić dużo rzeczy, tak jak mówię, no u mnie wchodzą spodnie, kurtka, czapki i, i, i jeszcze zostaje trochę miejsca, a na robaki to jeszcze mi zostaje, że tak powiem, miejsce, więc dokładnie tak.
Tak, czy nawet jakieś, no, czy jakaś nawet zimna butelka z wodą, nie? Okej.
Odkładamy na bok. Niestety na chwilę obecną wyjechały wszystkie torby na nieprzemakalne, na, po, na pokrowce te sztywne. Na chwilę obecną dostępne mamy dwie wersje kolorystyczne z niebieskim i z czarnym logiem. To są również pokrowce na siatki nieprzemakalne. A jeżeli chcemy coś troszeczkę bardziej w mocnych kolorach, to mamy materiałową torbę, również jest mocny uchwyt, dwie kieszenie. Z pewnością możemy zabrać dużo więcej gratów niż tylko jedną siatkę, sito, e, kosze do podbieraka, czy jak macie ze sobą inne jakiekolwiek gadżety.
Tak. I występuje ona też w wersji okrągłej.
O, to warto dodać, jeśli macie okrągłe siatki, weźcie sobie okrągłą, prostokątne. Zapraszamy po prostokątne. Co jeszcze się znajdzie? Wersja sto pięćdziesiąt i sto siedemdziesiąt pięć, jeśli się nie mylę.
Pięć, dokładnie. Usztywnione pokrowce na wędki. Tutaj akurat mamy dwu...
W wersji dwukomorowej.
Tak, dokładnie.
Również ma dosyć długi pas na ramię, wygodny, aczkolwiek jak wiemy, no wędki nie, nie ważą jakoś strasznie dużo, więc jest to, jesteśmy w stanie przytargać.
Dokładnie, ale fajnie się mieszczą, nie trzeba nic demontować. Kołowrotek jest też spokojnie zabezpieczony tutaj, także jest to fajną, wygodną opcją i do transportu, i przede wszystkim do przejścia z samochodu na łowisko, co często jest mega wyczynem.
Dokładnie. I jeszcze jedną ważną rzecz tutaj dodamy, wtrącimy. Przede wszystkim rozsądne jest to dla naszego portfela, gdyż powiedzmy przykładowo za ten pokrowiec w sklepie musimy zapłacić plus minus dwieście trzydzieści złotych, więc wydaje mi się, że to nie jest dużo jak za bezpieczną, bezpieczny transport i spokój naszych wędek, gdzie dobrze wiemy, że Niejednokrotnie są dużo, dużo droższe, tak? Więc warto dołożyć te parę groszy i mieć święty spokój.
Dokładnie. No i wszelkiego rodzaju pudełeczka akurat.
Tutaj mamy akurat mniejsze, większe e, robaczki na odmierzanie e, przynęt.
Mhm.
Na pewno znajdą zastosowanie wśród wielu wędkarzy. Site pokryweczka jest nawiercana, więc śmiało możemy sobie nawet odcedzać tutaj jakiś pelecik.
Dokładnie, wszystko jest oddychające.
No i na sam koniec zostawiliśmy sobie pudełeczka na przynęty w trzech rozmiarach.
Na haczyki. Mhm. Bądź inne drobne akcesoria, które są nam potrzebne na rybach. I zapomnieliśmy o portfelu.
Tak, yy, zostawiliśmy go jednak na koniec, mieliśmy cukiereczka. Yy, jedna z dwóch wersji to jest dłuższa, bo czterdzieści centymetrów, yy, jest w ofercie jeszcze dwadzieścia pięć, ale w dniu dzisiejszym wyszły nam wszystkie.
Tej większej. Mhm.
Więc no, niestety musicie się posiłkować katalogiem.
Elegancko składana.
Gdzie tego wszystkiego szukać? Wiecie, wedkarz kropka pro, yy, stacjonarnie Radom, ulica Przemysłowa jedenaście. Jeśli czegoś nie mamy, to dla Was to ściągniemy. Mm, no, zapraszamy Was.
Zapraszamy.